Dwudziesty szósty dzień księżyca jest krytyczny. Właśnie dlatego od samego rana warto zachować szczególną ostrożność i słuchać mądrych rad. Uważaj na niebezpieczeństwa, straty i osoby, które mogą działać przeciwko tobie. Dzisiaj nie podejmuj pochopnych decyzji. Nie mów za dużo. Lepiej słuchać, niż działać impulsywnie. Jeśli napotkasz trudności, poproś o wsparcie kogoś życzliwego i mądrego. Dziś mogą zdarzyć się sytuacje, które zmienią twój sposób myślenia i spojrzenie na świat. Urodzeni w tym dniu będą cieszyć się bogatym i szczęśliwym życiem. Dzisiejsze sny nie mają jednak większego znaczenia. Zachowaj ostrożność i słuchaj swojej intuicji. Jutro zobaczymy, co przyniesie dwudziesty siódmy dzień księżyca. Do zobaczenia.